No, siemaneczko. Zobaczcie przepiękną alokazję Polly, zwana też alokazją eutanazją, bo bardzo ciężko jest ją uprawiać. No, u mnie jakoś rośnie jak szalona. Nie wiem, co jej się dzieje tutaj. Chyba jej dobrze. Zobaczcie, no ciasno tu, ale liścior za liściorem. Rośnie sobie w hydroponice, ale chciałem wam pokazać, że ona już od 3 miesięcy cały czas kwitnie. I zobaczcie, tutaj są nasionka. Tutaj są nasionka otwarte, a tu są jeszcze te kwiaty, które wcześniej kwitły, które celowo zostawiłem. I tu chyba też są nasionka. Jestem ciekaw, czy coś tu jest w środku, czy nie. Może zobaczymy razem. Powiem wam, że nie idzie tego urwać. Nie chcę napsuć. No, może uda się otworzyć. Nie. O, sekundę. Poradzimy sobie jakoś, zaraz wezmę drugą. No zobaczcie, jakie piękne te kwiaciory. To jest nasionka. No tutaj jeszcze kwitnie kolejnym kwiatem. Spróbuję drugą ręką. O, udało się. Zobaczymy, co tutaj jest w środku. Coś w ogóle jest. Powiem, że jedną ręką ciężka sprawa. Nie, tutaj to chyba z tych nasionek nic nie będzie tutaj. Raczej nie. Nie. Także tutaj to z tego nic nie ma. Chociaż jakieś drobne. Jakby się uparł, to pewnie i tak nic z tego nie wyjdzie. No nie. No nic, zostawimy to. I wrócimy jeszcze na chwilę tutaj. Ale te to myślę, że jest szansa, że z nich coś będzie. Ciekawe, co z takich nasion właśnie takiej alokazji by wyszło. A zobaczcie, ona sobie rośnie w hydro. Cały czas tutaj. Jaki grubas jest w ogóle w porównaniu do palca. Także taka sytuacja. Pozdrawiam Was.